A wracając do tego argumentu wcześniejszego, że, że zło może uszlachetniać, że zło może w jakiś sposób być korzystne dla nas, dopełniając tych naszych doświadczeń, to również nie jest wystarczający argument za tym, żeby zło istniało, co, naj, co najmniej z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że jest cała rzesza ludzi, których zło niczego nie nauczy, których zło w żaden sposób nie uszlachetni, ponieważ są przez to zło pokonani. Na przykład śmiertelna choroba, która powoduje śmierć, no niczego nie nauczy tej osoby, bo ta osoba nie żyje. Podobnie jak każda inna osoba, która ginie na przykład w jakiejś katastrofie naturalnej. Śmiercią nagłą, prawda? Ktoś ginie w wypadku samochodowym na przykład, prawda? Czego, czego ta osoba ma się dowiedzieć, czego ma się nauczyć z tego, że zginęła w wypadku samochodowym? Nie wydaje mi się również, żeby zło...
Ale przepraszam cię, bo w tym momencie to jakby ty również śmierć podciągasz pod zło.
Mhm. Mhm.
Z twoich słów wynika, że śmierć jako taka jest złem.
Znaczy, według moich preferencji śmierć zalicza się do tego, co jest złem, a już na pewno śmierć w bólu, śmierć nagła, śmierć, nawet jeżeli to nie jest zło dla osoby, która ginie w wypadku, no to jest to na przykład zło dla jej bliskich, powoduje cierpienie, powoduje zrujnowanie życia dotychczasowego, przyszłego, planów, prawda? No to każdy, kto ma doświadczenie śmierci bliskiej osoby, wie, jak to jest wielowymiarowy ból i jak to jest realny ból. Więc to po pierwsze nie jest prawda, że jeżeli tak jak miliardy ludzi na świecie obecnie rodzą się w kraju biednym, afrykańskim, większość swojego życia poświęcają na wędrówkę do źródła wody, prawda, którą muszą odbywać codziennie na przykład, z różnym skutkiem. I następnie umierają na przykład w wieku dziesięciu lat, prawda? Z niedożywienia, z braku wody, z chorób łatwo wyleczalnych. Co też takiemu umierającemu dziecku ta jego sytuacja ma wytłumaczyć, wyjaśnić, w jaki sposób on ma z niej skorzystać. Przychodzi na świat, zapoznaje się z cierpieniem i z tego świata schodzi prędzej czy później, w warunkach nędzy zwykle prędzej. W jaki sposób to, to, to go czegokolwiek nauczy?
Więc faktycznie no, trudno takie zjawiska pogodzić z Bogiem, który miałby być jednocześnie i wszechmocny, i dobry.
No właśnie, ale, to, ale ten argument nie spełnia swojego zadania obrony do rzekomo dobrego Boga jeszcze z, jeszcze z innych powodów. Yy, najważniejszy z nich jest taki, że, proszę zwrócić uwagę, ten argument mówi coś takiego, że potrzebne jest doświadczenie zła po to, żeby nas czegoś nauczyć, albo żebyśmy docenili dobro, albo żeby, dopełni, albo żeby dopełnić nasze doświadczenie. Ale dla większości z nas to doświadczenie zła jest doświadczeniem zła, które realnie odczuwa ktoś inny, nie my. Czyli gdyby, gdyby ten argument, załóżmy, że ten argument ma sens, Co to by oznaczało? To by oznaczało, że każdy z nas musiałby zachorować na raka na przykład, na jakąś ciężką chorobę. Musiałby być kaleką, prawda? Musiałby zaznać jakiegoś innego, jakiegoś innego nieszczęścia, jakiejś śmierci bliskiej osoby. Każdy z nas, żeby ten argument miał taką moc, jak jemu się przypisuje, że potrzeba doświadczyć tego złego, żebyśmy docenili to dobre, no to każdy z nas powinien doświadczyć tego złego na własnej skórze. Tymczasem nawet zwolennicy tego argumentu mówią, że to jak patrzymy na ten świat i na tym świecie wydarzają się te rzeczy, to jest to doświadczenie, które jest niezbędne. To jest to doświadczenie, które jest wystarczające, że my patrzymy, jak inni cierpią, patrzymy, jak inni umierają, prawda? Patrzymy, jak innym zadawane są cierpienia i to jest to, ta lekcja y, dla nas, czy to, czy to uszlachetnienie nas. Czyli dałoby się zorganizować świat w ten sposób, szczególnie jeśli się jest wszechmocnym Bogiem, żebyśmy mieli to doświadczenie na zasadzie obserwacji kogoś innego, ale ten ktoś by realnie nie cierpiał. Dałoby się to zrobić, nawet jeżeli my musielibyśmy mieć jakoś unaocznione zło, prawda, żeby docenić to dobre, żeby z tego korzystać i tak dalej. To przecież można by było, będąc wszechmogącym Bogiem, który wszystko może, dla którego nie ma nic niemożliwego, zorganizować nam taki spektakl, który nie pociągałby za sobą tego, że to wszystko się naprawdę dzieje. Tak jak w większości przypadków jest w naszym życiu. Widzimy to zło u kogoś innego i z, i z, i z tego popieramy jakąś naukę. Mogłoby tak być w ogóle. Mogłoby tak być w ogóle, że byłoby nam przedstawione zło, ale na, w jakimś teatrze cieni, w jakimś fikcyjnej postaci, a nie w, a nie w postaci realnej.
No są tacy, którzy twierdzą, że właśnie jest to ten teatr cieni, prawda?
Życzę im, żeby nie mieli powodów zmieniać zdania na, na własnym doświadczeniu.
Mówiłem o Platonie akurat, prawda, bo ten przykład z jego dialogu, więc no, on tak twierdził, że ta rzeczywistość, na którą patrzymy, jest rzeczywistością właśnie cień.
No tak.
Ale nie wchodząc w te szczegóły,
Powtarzam, nie, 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 przekonują, nie, nie przekonuje mnie definiowanie, znaczy operacja zdefiniowania czegoś jako nieistniejące albo nieważne, jak dla mnie nie usuwa realnego bólu, który się wiąże z pewnymi rzeczami.